Czym jest zintegrowana pewność siebie? To zaufanie do siebie, że ja natychmiast uporam się twórczo ze swoimi wyzwaniami, które rzuca, rzuca mi życie, a rzucać będzie do końca moich dni, i do natychmiastowej konfrontacji zamiast do chowania głowy w piasek i bez jakiegokolwiek odwlekania na potem, bo jeżeli my odwlekamy nasze mniejsze bądź większe wyzwania na potem, przechodzimy do stagnacji, gdzie nam ta kupka wyzwań nierozwiązanych rośnie, a potem do energii wiktymizacji i stamtąd bardzo trudno jest wyjść na prostą. Jeżeli ja sama nie potrafię uporać się z własnymi wyzwaniami, które mnie przerastają, to znaczy, że brakuje mi mindsetu, skillsetu i action setu, albo edukacji, albo tego wszystkiego. I ja mam ten egotyczny opór, żeby nie porozmawiać z tym ze specjalistą, do czego Państwa zawsze będę serdecznie zachęcać, bo to nie jest żaden wstyd. My nie mamy być silni, bo siła pochodzi z trójkąta dramatycznego. Ktoś jest lepszy, ktoś jest gorszy, tak, ktoś jest bardziej zaawansowany, ktoś jest mniej. My chcemy uderzać w moc, gdzie każdy jest równy i możemy podzielić i wymienić się ze sobą swoją własną ekspertyzą, gdzie ja jej nie mam, a wy ją macie i odwrotnie. I to jest wtedy ta przestrzeń, kiedy ja mogę zobaczyć, ok, żeby przejść dalej, ja potrzebuję zrobić to, to i to. I ja chcę to zrobić pomimo tego, że ogarnia mnie ten dysfunkcjonalny strach. Do zobaczenia po drugiej stronie mocy. Można zawsze umówić się na sesję wsparcia i porozmawiać w cztery oczy, co Państwa dzisiaj przytłacza.